A myślałem, że tylko tak coś, kurczę, bo nawet nie było widać, że to mryga. No idzie, ale chodzi. Idzie coś? Na kolację. No to polecieli. Siemanko.
Hejka.
Cześć.
Witamy Was na kolejnym odcinku. Dzisiaj we trójkę.
Cała ekipa.
Tak, trzech muszkieterów. <laughs> Tak, od początku, na samym początku zacznę od tego, o czym zawsze zapominam. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, tak.
Komentujcie.
Najważniejsze są subskrypcje na razie i, i, i o to, o to Was proszę. Zalew nasz duży tutaj, ulubiony, często tutaj wracamy, lubimy tutaj wracać. Dzisiaj co jest, kurde, w planie? Sandacz ewentualnie.
Jak ryba. Ryba jakaś.
Sandacz ewentualnie jakiś sum.
Sum.
Marek był z poniedziałku na wtorek, dobrze mówiłem?
Tak.
Z poniedziałku na wtorek. I co złapałeś?
Sumika sześćdziesiąt pięć centymetrów.
Sumik. Już ładny sumik, niestety niewymiarowy.
No, pływa dalej.
Pływa dalej oczywiście. I, i taki jest plan
Ale brań było trochę w nocy. Nockę miałem nieprzespaną.
nocy.
Ciągania było, ale widać, czy to sandacze małe.
Dokładnie. Dzisiaj słuchajcie, no bo troszeczkę języka zasięgliśmy tutaj jak zawsze zresztą. Wczoraj brały ryby, przynajmniej te leszcze. Dzisiaj jeszcze z rana też brały. Na, na tą chwilę nie bierze nic. No oczywiście my przyjechaliśmy, to musi nic nie brać. No. Dosyć duża fala, wiaterek i co? No będziemy kombinować. No ja zarzuciłem Na jednym mam biały robak, przepraszam, wróć komenda, mam pinkę z kulką, podwójny, podwójna truskawka, na drugiej mam też pinkę i mam orange czekolada. Tutaj chłopaki jak mają?
A u mnie metoda i kla e, klasyk, koszyczek.
Metoda i klasyk. U mnie też jest metoda i klasyk, tylko ja mówię, dobra.
U mnie jest klasyk i biały rok.
I biały robak, o, wszędzie.
U mnie biały robak, a tu wiadomo, pelecik.
Najbardziej, najbardziej, najbardziej tutaj ta przynęta biały robak jest tutaj używana, uniwersalna, bo tutaj coś bierze, no, na tego białego robaka.
Uniwersalne.
No to co, no to kurde, rozstawiamy się dalej. W międzyczasie będziemy tutaj robić tak, więc w trakcie biwaku namiot rozstawiamy się, tak zostawiamy gdzie, bo dosyć ciasno jest tutaj na tym zalewie.
Jesteśmy w trakcie biwaku.
Kurczę, jest sobota i weekend i jest dosyć ciasno.
Weekend.
W międzyczasie też będziemy robić tutaj, kurde, yy, może nie zawody, ale ten kulinarne te, yy, bo lubimy trochę popitrasić.
Kolację.
Dzisiaj, kurde, grochówka na, na wojskowo, no i bawić się pod, po, Podesta Amaro.
Ale to potem.
Najpierw musimy złapać jakiegoś leszcza, żeby fileta tutaj przyrządzić. Marek oczywiście, żeby przyrządził, żebyśmy mieli coś na noc do, do zarzucenia. Na noc oczywiście przezbrajamy na, na drapieżnika, na, na suma. Jest w planie wątróbka drobiowa. Tutaj y, rosówkę ma.
Rasówkę mam
Ja to podejrzewam, że zrobię dwa filety i będę rzucał na dwa filety. Dobra, coś tutaj pika, zaczyna pikać, y, więc widzimy się później.
na razicho.
Marek takiego złapał.
Będzie filecik.
Bar będzie ładny, ale tu Zbychu ciągnie. Uwaga, bo tu na ten. O! Jest, jest, bo widać, że idzie. O!
Uważaj z tyłu.
Ty, podbierak.
Weź się.
Czekaj, bo tu action. Coś ładnego.
Dobra, ja już wędkę zabieram.
Uuu! Ole ładny leszcz, ty!
O!
No, Zbysiu, grat...
Na razie rekord.
Powiem ci, że... Ale ładny, ty, to jeszcze szkoda na fileta, ty! Ale ładny, ładny, Zbychu, gratulacje.
Weź mi łapki swoje wypychać.
Albo nie, nożyczki tam głębiej.
Ale, ale, ale zobaczcie, jak nie był spokój, nie?
Albo daj mi całą skrzynkę.
Pod rząd trzech. U Roberta, zaraz u mnie, nie? To ci ile? Ty pobiegłeś i u mnie to samo sygnalizator poszedł.
No, dobra, idę. Ja tam zarzucać.
Tych samych czasów i u mnie było.
Co ty gadasz? Coś jest. A kurwa. Co? Mniejszego. Mniejszego. Taki mały leszczyczek. Na razie mały, ale jary. Mam coś fajnego. Słuchajcie. Fajnego? Nie wiem, to się dopiero okaże, czy to coś fajnego. Ale fajnie idzie. Fajnie idzie. No bije coś ładnego. Leszczyk. Ciach. O, myślałem, że coś ładniejszego. Taki leszczyk, słuchajcie. Sympatyczny.
Słuchajcie, zawsze to Robert nagrywał, ale wreszcie możemy maestra przy pracy <laughs> dorwać. O, skupienie niemiłosierne. A co będzie? Zobaczycie potem. Zbysio nie, nie jest gorszy. <laughs> I tak chłopcy przyjeżdżają właśnie na ryby. <laughs> Niebieskie kosmy są kieliszki.
Podest Amaro.
Co, robisz się od razu następnego? Spróbuj powiedzieć, że znajdzie się. Dlatego rybki ryby
Słuchajcie, noc. W sumie noc rano, czwarta trzydzieści trzy. Coś wzięło na fileta czy na wątróbkę? Na wątróbkę coś jest. Do duży podbierak gdzieś jest, Marek. Nie duży. Jaki gruby.
Hmm? dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, kurwa. pięćdziesiąt gdzieś.
Mhm. Pięćdziesiątka gdzieś jak nic.
Co?
O, gdzieś jak pięćdziesiątka.
Ile to już będzie?
A to nie ty wziąłeś, bo ty wziąłeś z drugiej strony, to wcale. Pięćdziesiąt jeden.
Hmm.
O taki o Marek. pięćdziesiąt jeden centymetrów.
No i cóż. Tak, no fileta to wziął.
Na fileta?
No.
No słuchajcie, jest już po nocy. Marek tam dziabnął tego sumika. sześć, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt jeden centymetrów. Sumik oczywiście pływa z powrotem. Ja nie miałem żadnego brania na fileta. Zbyszek miał niedawno coś tam, jakieś pociągnięcie, ale też to się widzę tutaj, kurczę, skończyło. Nie wiem, filecika jednego jeszcze zostawimy na dzień. Może sandacz podejdzie, a drugi przerobię zestaw na klasyka i będziemy rzucać i troszeczkę się pobawić z tymi leszczykami. Miałem całkiem ciekawy odjazd na białego robaka i na kuleczkę pomarańcza czekolada, ale coś tego, ale chyba sprawdzimy, zobaczymy co tam siedzi, bo może już siedzi jakieś główienko. A, że co, chyba nie ma nic. Nie, siedzi, tak jak mówiłem. O. Ale odjazd był całkiem, całkiem sympatyczny. To jednak wiecie co, dobrze, że sprawdziłem. No. Ale wziął, wziął za białe.
I tego do góry trzeba.
Znowu miałem branie i pewnie znowu siedzi. Trzeba sprawdzić, bo to szkoda trzymać, bo to wie, może coś lepszego podejść.
Tak, no chyba, że nie wrócę do zestawu.
To nie ten zestaw. <laughs> O, człowieniu! trzysta tysięcy kilo. Znowu jest krąpiak ulubiony przez co niektórych węd... ulubiony co przez nie... niektórych wędkarzy. Do wody poszedł. Pogoda przepiękna. No idzie coś fajnego.
O, podleszczaka już tym, tym razem.
Podleszczaczek, no już to jest, już jest fajna rybka. Podleszczaczek dziabnął.
Bo to było przez wodzie.
Co do wody go, nie?
Tak, tak.
Jak żółty, to Zbyszek bierze.
Nie, Zbyszek tamtego też wypuści, jak żyje. Chyba że nie żyje, no to już zabiorę.
O, tu Marek branko miał. Zobaczymy, może coś będzie. No jest, u, u. Kurde, mało mi szczytowo nie przypierdzielił. Jest coś? A, a ciebie się czepia, nie? <laughs> Co, idzie coś? Ale to co, to no leszczyka, no, na białego. Ty, śmiech śmiechem tu i na białego i sandacz ci pierdyknie. A wiesz co ja miałem wtedy? Ja miałem kulkę chyba y, tą truskawkową, duo, duo truskawka i białego. I też sandacz mi chwycił. O, harpagan. Mm. Mm.
I tak właśnie Marek złapał rybę. Halo. <laughs> Marek znowu coś chwycił. Chyba chwycił.
Teraz będzie podleszczak chyba.
Coś większego czuć, nie?
No.
Jak no, jak leszczaka ciągniesz już takiego lepszego, to, to czuć. A myślałem, że tylko tak coś, kurczę, bo nawet nie było widać, że to mryga. No idzie, ale chodzi. No, podleszczaczek, ale już taki, powiem ci. A nie, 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 nie dzisiaj. <laughs> No ale Zbychu największego złapał. Tamten to kurde taki już złotawy.
No.
Złatawy.
To ładnie było.
O kuj. Już, już. Łopulek.
Ładne. Nagramy, jak chłopina do wody idzie. Chociaż można do siaty później wyciągniemy, pokażemy i wypuścimy. Czy nie będziemy? Nie, nie męczymy. Nie, kurde. Do wody.
A. Koleżko.
Myślałem, że ten kamień przywali. Idzie coś?
Na co?
No, robaka białego.
Na kolację.
<laughs> Kolację.
No ładne, kurde, u niego się trafiają ten, ale ładne już. A tu kolega Marek na rybach.
Nie, Robercie?
Lepsze coś? A, widziałeś? A tak jakoś niemrawo szedłeś do tej wędki. Jakoś nie było patataj.
Siebie.
Pokazuj dowody. O taki omarek zapał. No fajne.
Spokojnie. No, no, no. Nie.
Ono właśnie trochę wieje, zaczyna padać. Dobra, szybko koniec e, dzisiaj łowienia. E, jakiś ten e, tutaj e, podsumowanie.
Podsumowanie?
Odpoczęliśmy, odpoczęliśmy.
To najważniejsze.
Odpoczęliśmy e, psychicznie, tak, nocka. E, Marek, jak widzieliście, mieli, miał tego suma pięćdziesiąt jeden centymetrów, zaczyna padać, więc spadamy. Subskrybujcie, lajkujcie i do następnego razu.
A co powiemy, że tym razem trochę leszcze brały, można powiedzieć.
Ale brały, brały.
W porównaniu to, co było wcześniej, no to...
Zbyszek, Zbyszek najładniego, najładniejszego leszcza złapał, takiego kurde fajnego już podzłotowatego. Podzłotowatego, kurde, ale jakieś nowe, no,
Złotowa.
<laughs>
Złotego, no.
nowe, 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 <laughs> żółtego, nowe słowo jakieś kurde tutaj ten stosuje.
Żółtego.
Upierdzieliłem się cały jak stodoła, kurde, kociołkiem, grochówka wojskowa była, yy, tak,
Wyśmielita.
Smak poczuliście na pewno.
wyśmienita. Yy, I ten, i kurde, naprawdę było super i kurde, miło spędzony czas, zaje, z, zaje fajną ekipą.
Polecamy takie wypady.
Do następnego razu, yy, gdzie będzie,
Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie.
gdzie będzie, nie wiem, zobaczymy, yy, czas pokaże. Siema.
Hejka.
Cześć.